Program S W B Asystent działa w przeglądarce internetowej, dlatego aby zalogować się do programu, wystarczy wejść na stronę w w w kropka s w b kropka publink kropka com. Następnie w panelu logowania należy wpisać adres e-mail, a następnie wprowadzić hasło. Jeżeli nie pamiętacie hasła, istnieje możliwość zresetowania go i nadania nowego hasła, postępując zgodnie ze wskazówkami, które zostaną przesłane w wiadomości na wskazany adres e-mail. Wystarczy nacisnąć na funkcję Resetuj hasło oraz podać e-mail, do którego chcemy zaktualizować hasło. Naciskamy Resetowanie i na wskazany adres zostanie przesłana wiadomość z dalszymi krokami. Wystarczy otworzyć wiadomość i nacisnąć na funkcję Resetuj hasło. W tym momencie mamy możliwość ustawienia nowego hasła. Jeśli jesteście nowymi użytkownikami, po wpisaniu adresu e-mail panel logowania automatycznie dostosuje się do formularza rejestracji, którym należy nadać hasło oraz wybrać nazwę jednostki. Aby wygenerować sprawozdanie opisowe z wykonania budżetu, należy zalogować się do S W B Asystenta, wchodząc na stronę w w w kropka s w b kropka publink kropka com. Następnie należy przesłać dane, które są niezbędne do wygenerowania dokumentu, wykorzystując pomocnicze narzędzie, którym jest plikomat. Jeśli plikomat jest już przez Was pobrany, wystarczy go uruchomić. Jeśli nie, w każdej chwili możecie pobrać to narzędzie, przechodząc do zakładki Pobieranie danych. Następnie należy wybrać funkcję Pobierz plikomat.
Plikomat znajdziecie w pobranych plikach i możecie przenieść go w dowolne miejsce na Waszym komputerze. Następnie wystarczy uruchomić plikomat oraz zalogować się do niego tymi samymi danymi jak do konta S W B. Po zalogowaniu należy wrócić do plikomatu i wybrać odpowiedni typ paczki. Nasz program podpowiada zgodnie z okresem sprawozdawczym, jaki rodzaj paczki wybrać, więc do sprawozdania opisowego za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok wybieramy paczkę S W B dwa tysiące dwadzieścia trzy, a następnie naciskamy Start. Po ukończeniu wysyłki paczki danych otrzymamy komunikat, że wysyłka została ukończona i możemy nacisnąć OK. Teraz możemy przejść do generowania opisówki. Na pierwszym widoku mamy informację o dacie oraz godzinie przesłania ostatniej paczki danych. Zanim rozpoczniemy generowanie, należy uzupełnić zakładki znajdujące się na dole strony. W pierwszej kolejności należy dokonać wyboru szablonu. W programie S W B Asystent dostępne są dwie wersje, wersja skrócona oraz wersja rozszerzona. Po wybraniu wersji skróconej należy uzupełnić wyłącznie aktywne ustawienia, czyli styl tabel oraz ustawienia wymagane. Po wybraniu wersji rozszerzonej, oprócz wyboru stylu tabel oraz uzupełnienia ustawień wymaganych, można dokonać personalizacji ustawień fakultatywnych. Przechodząc do zakładki Styl tabel, program daje nam możliwość wyboru stylu wydruku tabeli w opcji Standard, gdzie zastosowane są ciemne nagłówki, lub opcji Eko, gdzie zastosowaliśmy białe nagłówki. W zakładce Wymagane ustawienia należy uzupełnić numer uchwały budżetowej, typ jednostki, organ stanowiący oraz organ wykonawczy. Dane te powinny automatycznie uzupełnić się na podstawie Waszej uchwały budżetowej, jednak zawsze warto sprawdzić, czy są prawidłowe.
W zakładce Dochody mamy możliwość wyboru konfiguracji układu, w jakim mają wyświetlać się dochody w części opisowej. Istnieje wybór między dwoma konfiguracjami. Prezentowanie dochodów według kategorii, zachowując podział w opisie na dochody bieżące, w tym dotacje, dochody celowe, subwencje, dochody majątkowe oraz prezentacja dochodów według struktury dział, rozdział, paragraf. W zakładce Ochrona środowiska możemy wybrać, jakie paragrafy wydatków realizowanych z środków z opłat i kar za korzystanie ze środowiska mamy wziąć pod uwagę przy generowaniu opisówki. Przejeżdżając suwakiem w dół, możemy po kolei zaznaczać paragrafy, które rzeczywiście dotyczą wydatków realizowanych w tym zakresie. W zakładce Wykresy znajdują się możliwości wyboru, czy w dokumencie mają znajdować się wykresy w zakresie prezentacji wielkości dochodów i wydatków. Jeżeli chcemy, aby wykresy znalazły się w naszym dokumencie, możemy również określić, czy mamy odnieść się do lat historycznych. Jeśli tak, to następnie możemy wskazać, do ilu lat historycznych chcemy, aby to odniesienie zostało wygenerowane. Następnie możemy wybrać paletę barw dotyczącą wykresów osobno dochodów oraz wydatków. W ostatniej zakładce dotyczącej załączników możecie zdecydować, które tabele mają zostać wygenerowane w Waszym sprawozdaniu. Wystarczy odznaczyć tabelę i wygenerują się wyłącznie te, które są zaznaczone. Po dokonaniu wszystkich ustawień naszego dokumentu należy nacisnąć funkcję Rozpocznij generowanie. Po ukończeniu pracy programu pojawi się komunikat, że dokument został wygenerowany poprawnie i należy pobrać go na komputer. Po pobraniu sprawozdania dokument jest w pełni do edycji. Możecie dostosować go według własnych potrzeb oraz zaznaczyliśmy w nim miejsca, które należy jeszcze uzupełnić. Jest to tabela dotycząca zadań inwestycyjnych, Celowo w kolorze różowym oznaczyliśmy te kolumny, abyście mogli je uzupełnić. Kolejna tabela to tabela dotycząca stopnia zaawansowania zadań wieloletnich. Jest to również tabela dotycząca wykonania planu dochodów związanych z realizacją zadań na podstawie porozumień z organami administracji oraz tabela dotycząca wykonania planu dochodów związanych z realizacją zadań na podstawie porozumień między jednostkami samorządu terytorialnego. Zachęcamy Was również do zapoznania się z materiałami, które przygotowaliśmy na naszej bazie wiedzy na stronie w w w kropka s w b kropka wiedza kropka publink kropka com.